W Rzeszowie trwa szkolenie Podkarpackiej Brygady Obrony Terytorialnej. Ćwiczą głównie instruktorzy, wcześniej przeszkoleni przez wojska specjalne. To pod ich skrzydła prawdopodobnie już w kwietniu trafią pierwsi żołnierze obrony terytorialnej. Trwa nabór do brygady, a wolnych miejsc najwięcej jest w batalionach w Nisku, Jarosławiu, Sanoku i Dębicy. O szczegółach już teraz moi kolejni goście w studiu. Razem ze mną major Adam Szewerniak, szef sekcji personalnej, major Arkadiusz Kawka z trzeciej Brygady Obrony Terytorialnej oraz Mateusz Kaczmarzyk, czyli ochotnik do trzeciej Podkarpackiej Brygady Obrony Terytorialnej. Witam panów bardzo serdecznie. I pierwsze bardzo trudne
Witamy serdecznie. Dzień dobry.
Witam Państwa.
pytanie. Przychodzi ktoś taki jak ja, czyli Adam Bienias, stawia się na rekrutacji i pyta, czy ma szansę dostać się do Podkarpackiej Brygady Obrony Terytorialnej. Co usłyszy?
Jeżeli posiada Pan kwalifikację wojskową i kategorię zdrowia A, jak najbardziej zapraszamy.
Potwierdzam, posiadam książeczkę wojskową i po posiadam kategorię A.
Więc zapraszamy Pana do służby jako żołnierz Terytorialnej Służby Wojskowej w trzeciej Podkarpackiej Brygadzie Obrony Terytorialnej.
I już jestem przyjęty. Rozumiem, że nie muszę się wykazać żadnymi innymi umiejętnościami.
W tej chwili złożyliśmy Panu ofertę jako potencjalnemu kandydatowi. Do szczegółów przejdziemy w dalszej części.
Dobrze, no to przechodzimy w takim razie do szczegółów i od razu zapytam, y, jakie musi mieć kwalifikacje ktoś, kto chce dołączyć do Was i, i, i czym musi się wykazać. Co to za osoba?
Jeżeli chodzi o kandydatów do Terytorialnej Służby Wojskowej, kandydatem do służby jest każda osoba w wieku między osiemnastym a pięćdziesiątym piątym rokiem życia, jeżeli chodzi o korpus szeregowych, do sześćdziesiątego trzeciego roku życia, jeżeli chodzi o oficerów i podoficerów, która posiada kwalifikację wojskową, czyli została zarejestrowana w Wojskowej Komendzie Uzupełnień i posiada książeczkę zdrowia z kategorią zdrowia A.
Dużo jest chętnych?
Na chwilę obecną e, łącznie mamy w tej chwili około pięć tysięcy e, złożonych ankiet, czyli generalnie deklaracji do służby w trzeciej Podkarpackiej Brygadzie.
Ale rozumiem, że poszukiwania cały czas trwają i nie skupiacie się tylko na Rzeszowie, ale chcecie także, by dołączyli do Was e, chętni z innych, mniejszych powiatów, tak?
E, jak najbardziej e, koncepcja utworzenia trzeciej Podkarpackiej Brygady zakłada, że oprócz utworzenia dowództwa i batalionu, e, który będzie usytuowany w Rzeszowie, zostaną utworzone cztery kolejne bataliony. Będzie to batalion w Dębicy, batalion w Sanoku, batalion w Nisku i batalion w Jarosławiu. I do, praktycznie do osób z całego województwa podkarpackiego kierujemy swoją ofertę, jeżeli chodzi o pełnienie terytorialnej służby wojskowej.
Dobrze, to przeszliśmy już przez rekrutację i teraz przed nami kolejny ważny krok, czyli ćwiczenia. Na czym dokładnie polegają takie ćwiczenia i czego uczą się właśnie ci, którzy zdecydowali się do Was dołączyć?
Na czym polegają ćwiczenia? Przede wszystkim zacznijmy od tego, że sam cykl szkolenia trwa trzy lata.
Pierwszy rok jest to szkolenie podstawowe. Oczywiście po ukończeniu, na, na samym początku zaczynamy od szkolenia, yy, yy, szkolenia podstawowego i szkolenia wyrównawczego dla, szkolenie wyrównawcze dla osób, które są po przeszkoleniu wojskowym, natomiast szkolenie podstawowe dla osób bez przeszkolenia wojskowego, czyli bez przysięgi.
Podstawowego.
Po zakończeniu tego wchodzimy w cykl szkoleń rotacyjnych. Średnio będzie to około minimum raz w miesiącu w weekend. Cykl szkoleniowy trzy lata. Pierwszy rok jest to szkolenie podstawowe, drugi rok szkolenie specjalistyczne, trzeci rok zgrywanie pluton kompania.
No i tak, przysłuchuje się temu pan Mateusz Kaczmarzyk, który się zdecydował i jest ochotnikiem. Panie Mateuszu, skąd taka decyzja?
Po pierwsze, jestem ochotnikiem, który spełnia warunki, o których mówił mój przedmówca, pan major Szewerniak. A po drugie, jestem osobą, która ma status rezerwisty. Po studiach, niestety z uwagi na sytuację rodzinną, materialną, nie zostałem zakwalifikowany do służby wojskowej, tylko od razu przeniesiony do rezerwy. Mimo że miłość munduru w zasadzie <laughs> mam wyssaną z mlekiem matki, mówiąc kolokwialnie. Mój dziadek był ochotnikiem, który walczył w szeregach Wojska Polskiego w pierwszej wojnie światowej. Później został oficerem zawodowym Wojska Polskiego. Brał udział w kampanii wrześniowej. Po jej klęsce został żołnierzem Armii Podziemnej, Armii Krajowej. Ja, kontynuując tą tradycję patriotyczną, rodzinną, teraz, gdy powstała w dwa tysiące szesnastym roku idea obrony terytorialnej, mam możliwość czynnie przyczynić się do wzmocnienia obronności naszego kraju i niniejszym to robię, kandydując.
Pan Mateusz właśnie mnie utwierdził w przekonaniu, że ja też się nadaję, bo też mam tradycje rodzinne. Bardzo serdecznie pozdrawiam mojego dziadka. Dziadziu Janiu, pseudonim Nieugięty. Dziadku, jeśli mnie oglądasz, to cześć. I wracamy teraz do rozmowy. Panie Mateuszu, jeszcze jedno pytanie. Czy pan jest przygotowany na wszystko? Czy pan się czegoś obawia? Czy nie straszne panu żadne ćwiczenia?
Po pięciu latach bycia czynnym strzelcem w Związku Strzeleckim Strzelec Józefa Piłsudskiego w Rzeszowie, po przejściu szeregu szkoleń, poligonów, myślę, że będzie mi łatwiej, mimo iż wcześniej nie odbywałem służby wojskowej, to będzie mi łatwiej wejść w rytm szkoleń i ćwiczeń, jakie czekają mnie w obronie terytorialnej.
Czyli tak, pan Mateusz, ale i inni chętni, ja być może też, zgłaszamy się do was. Jakie mamy korzyści z tego i właściwie dlaczego powstała trzecia Podkarpacka Brygada Obrony Terytorialnej?
Ideą powstania Wojsk Obrony Terytorialnej jest udział w działaniach zarówno w czasie pokoju, jak i w czasie wojny. Wiadomo, czas wojny związany z zagrożeniem obronności państwa. Jeżeli chodzi o czas pokoju, przede wszystkim użycie Wojsk Obrony Terytorialnej z przeznaczeniem do działań kryzysowych w sytuacji zaistnienia określonego zdarzenia. Wiadomo, zdarzają się powodzie, zdarzają się jakieś inne klęski, Idea i koncepcja użycia wojsk zakłada także akcje poszukiwawcze w przypadku, jeżeli gdzieś by się ktoś zagubił i tak dalej. Trzeba w szybkim czasie zgromadzić dużą ilość osób, utworzyć grupy poszukiwawcze. Jak najbardziej do tego przeznaczone są pododdziały obrony terytorialnej, zwłaszcza że służba ta będzie pełniona terytorialnie, czyli tam, gdzie mieszkam, tam pełnię służbę, tam wykonuję swoje obowiązki, tam pomagam.
Pytałem też o te korzyści, ponieważ wiem, że ci, którzy się do Was zgłoszą, otrzymują wynagrodzenie. Prawda to?
Tak, jak najbardziej dla osób, które wyrażą chęć służby w tery- terytorialnej w obronie w trzeciej Podkarpackiej Brygadzie Obrony Terytorialnej. Przewidywane jest uposażenie. Uposażenie to składa się, można powiedzieć, z dwóch części. Tak jak już kolega wspomniał, jeżeli ochotnik przychodzi na szkolenie, za każdy dzień uczestniczenia w takim szkoleniu otrzymuje wynagrodzenie i dodatkowo każdy żołnierz, który zdecydował się na pełnienie służby, jest w tak zwanej gotowości i za tą gotowość także otrzymuje wynagrodzenie. Jeżeli chodzi o gotowość, jest to kwota około trzysta dwadzieścia złotych miesięcznie za każdy dzień ćwiczenia w zależności od posiadanego stopnia wojskowego. Od dziewięćdziesięciu złotych i narasta stopniowo dla kolejnych stopni. W przypadku pod, e, oficera, podporucznika jest to już około stu trzydziestu pięciu złotych i w zależności od posiadanego stopnia. Także e, założenie, które mówi, że żołnierz T S W pełni służbę rotacyjnie przynajmniej dwa dni w miesiącu, jak łatwo policzyć, daje to w granicach pięciuset sześćdziesięciu złotych miesięcznie w przypadku szeregowego.
Panowie, to bardzo krótko jeszcze na koniec. Jeśli ktoś na przykład nas teraz słuchał i przekonał się co do tego, że chce do Was dołączyć, gdzie powinien się zgłosić?
Osoba zainteresowana służbą w, tery-, służbą w trzeciej Podkarpackiej Brygadzie Obrony Terytorialnej kieruje się do swojego macierzystego e, wojskowego komendanta uzupełnień, czyli do W K U w danej miejscowości. Tam składa wniosek o powołanie do terytorialnej służby wojskowej. I wojskowe komendy uzupełnień gromadzą e, kandydatów i kandydaci ci podlegają procesowi rekrutacji, czyli są kierowani po uzupełnieniu dokumentów, po sprawdzeniu, że nie są to osoby karane, bo jest to istotna sprawa. Osób karanych niestety do T S W nie przyjmujemy.
No to my w takim razie już teraz, proszę Państwa, rozpoczynamy rekrutację. Jeszcze jedno mnie przekonuje za mundurem panny sznurem. Bardzo dziękuję za to spotkanie. Państwu także bardzo dziękujemy i mówimy do zobaczenia.
Dziękujemy.